Radziecki kisiel w kostce. Szampan wdowa Putina. Polny pi... Mm. Czołem moi drodzy, cześć, mam na imię Lena i jesteście na kanale dziewczyny, która przyjechała do Polski z Kazachstanu. Zauważyłam, że podobają Wam się odcinki związane z jedzeniem i pomyślałam, żeby dzisiaj sobie zrobić odcinek o napojach. Co tam ci Rosjanie piją? Oprócz tego przysłowiowego picia, aczkolwiek w najnowszych badaniach sprawdziłam, na pierwszym miejscu jest Mołdawia. piętnaście przecinek dwa litry rocznie na jedną osobę. Litwo, ojczyzna moja, na drugim miejscu piętnaście litrów na osobę. Potem idą Czesi i dopiero po Czechach Polacy. Polacy, dumna jedenastka na głowę.
Irlandia, Niemcy, Bułgaria, Wielka Brytania.
Tak, jeżeli chodzi po kolei co do picia alkoholu, ale oczywiście nie tylko o alkoholu będziemy dzisiaj mówić. Aczkolwiek jeżeli chodzi o alkohol, obiecuję opowiedzieć Wam najbardziej, pokazać najbardziej dziwaczne rosyjskie alkohole. Pewnie wszyscy wiecie, że piją herbatę w samowarach. No i tak i nie, to bardziej taki symbol Rosji. Może ktoś ma w swoim domu samowar i ja też taki miałam, aczkolwiek mieliśmy już taki współczesny samowar elektryczny, który włącza się do kontaktu i w zasadzie to jest taki sam czajniczek z grzałką w środku, który wygląda na zewnątrz jako samowar. Jeżeli chodzi o napoje chłodniejsze, to takim bardzo kultowym, bardzo znanym rosyjskim, jeżeli nawet wejdziecie dzisiaj do marketu, to jestem pewna, że zobaczycie na półkach, tak jak w Polsce jakieś soki czy oranżada, to tam będzie taki napój, który się nazywa mors. Mors. Polskie słowo od morsowania. Jest ktoś z morsów? Napiszcie. Najbardziej znany rosyjski mors pochodzi z literatury, z Puszkina. Tak wygląda Puszkin, a który opisywał mors w swoim jednym z najbardziej kultowych dzieł, Eugeniusz Oniegin.
Świeżo zebrane jagody zalewało się gotującą wodą, ale nie z kranu, tylko ze źródła, taką czystą, i zostawiano na dobę.
Morsik gotowy. Najbardziej taka kultowa wersja to jest mors zrobiony z jagód brusniki. Brusnika po rosyjsku, po polsku znalazłam, że to jest czerwona borówka, tak zwana brusznica. Czy wy piliście mors? Czy w Polsce jest coś takiego jak mors? Bo ja słyszałam, że jest to napój alkoholowy, mors. Drugi bardzo kultowy napój, o którym na pewno słyszeliście, który jest super rosyjski, który po prostu z mlekiem matki, to jest kwas. No bez kwasu nie obchodziła się żadna impreza. To napój oparty na fermentacji mąki oraz słód.
Skiełkowane i wysuszone ziarna zbóż służące jako jeden z surowców do produkcji piwa lub whisky.
Zamiast słodu można użyć ciemnego chleba, takich zasuszonych sucharków. Tak robił mój tata. On służył nie tylko jako napój do picia, ale też jako baza do niektórych tradycyjnych rosyjskich dań, na przykład okroszka.
Do tego kwasu można oczywiście dodać różne przyprawy, może ktoś dodać zioła, może kiedyś piłam w Austrii, byliśmy i w rosyjskiej restauracji pani robiła taki domowy kwas z dodatkiem cytryny i miodu. To zupełnie inaczej smakowało niż to, co piłam w domu, bo u mnie w domu tata dodawał chrzan, dużo chrzanu i to był taki kwas ostry, wyrazisty. I jeżeli z lodówki, oczywiście w trzylitrowej, jak na Rosję przystało bance, <laughs> no takim słoiku, taki zimny, on na, naprawdę bardzo fajnie gasi pragnienie. Takim badriasim, jak powiedzieć badriasim. Co ciekawe, do dwunastego wieku kwas był bardziej procentowy, alkoholowy, taki gęstszy niż piwo. I to w zasadzie był napój alkoholowy. Nawet pijaków na, nazywano kwaśnik. I wydaje mi się, że nawet w Polsce nieraz mówi się zamiast czasownika pić, kwasić. Kwasić wódę, mówi się tak? W Rosji ta forma jeszcze się zachowała. W dzisiejszej Rosji niestety to, co sprzedają w butelkach, w tych plastikowych, brązowych, na każdym kroku, w każdym kiosku, to nie ma nic wspólnego z tym kwasem, który ja pamiętam, bo to jest mocno posłodzone cukrem i nie wiadomo, co tam jeszcze jest. No taka oranżatka bardziej. Ja tęsknię za kwasem, muszę sobie chyba kiedyś zrobić taki prawdziwy z chrzanem. Następny bardzo starodawny, taki słowiański, rosyjski napój to był zbicień. Zbicień od słowa bić, czyli tak zbijać coś razem, mieszać. Napój na bazie wrzątku, miodu i jakichś ziół. Nawet zdjęcie Wam tutaj umieszczę, jak to kiedyś sprzedawano, taki zbicień. Panowie tutaj sobie pili, na przykład stojąc na zimą, takie gorące napoje. No bardzo trzeba powiedzieć zdrowe, tak? Bo zioła, gorący miodek, aczkolwiek dzisiaj byśmy powiedzieli, że miód w gorącej wodzie traci swoje właściwości. Za czasów mojego dzieciństwa nie było jeszcze żadnych oranżadek i e, lemoniad. I pamiętam, jak byłam bardzo malutka i mama po raz pierwszy pojawiła się w sklepie limonad. I to limonad, czyli taka lemoniada, z tym, że nie gazowana, tylko po prostu taka radziecka lemoniada, początkowa pierwsza wersja, pojawi-, pojawiała się w takich buteleczkach, jakby lek jakiś z apteki. Tak, to był ten limonad i ta buteleczka była strzeżona, była postawiona w łazience, tak nad drzwiami, była taka półeczka, taki schowek i tam mama czasami po kropelce nam to dolewała do wody i to było ten cały limonad. W ogóle ciekawe jest to, że kiedyś, kiedy żyliśmy tak naprawdę na wsi, było wszystko swoje, była cała piwnica jakichś domowych kompotów, takich normalnych rzeczy, to to, co się sprowadzano gdzieś z zagranicy, tak, jakieś proszki, pamiętacie te soczki, jakiś tam Invite, Yupi, Tang, taka czysta chemia, to się uważało, że za cud. Ja pamiętam, że mógł stać ten swój kompot i go nikt nie chciał, ale ten Invite albo Yupi to tylko na jakieś tam wielkie święta. To jest niesamowite. Na szczęście dzisiaj ta świadomość do nas powraca i wiemy, że nie ma to jak swój kompocik czy morsik.
Tak, kisiel jeszcze pamiętam, ale kisiel pamiętam taki, jaki sobie nie wyobrażacie. Radziecki kisiel w kostce. <laughs> Ale dobry był, był pyszny. I to było tak dobre, ale dobre na surowo. Ja pamiętam, jak po szkole sobie wchodziłam do tego sklepiku, brałam tą kostkę, taki brykiet tego kisielu i po prostu go sobie otwierałam i jadłam. I żyję. Tak, no i co o alkoholach miałam na koniec Wam powiedzieć. Oczywiście Rosja kojarzy się z alkoholem, z wódką, tak, że dużo piją. Widzicie, statystycznie to tak wcale nie wychodzi, aczkolwiek piją i to jest prawda. I teraz powiem Wam jeszcze dlaczego. Ileś lat temu, kiedy jeszcze częściej jeździłam do Rosji, pewnego razu weszłam do marketu i bardzo się zdziwiłam, jak tani był alkohol w porównaniu do polskiego, co nie sprzyja oczywiście temu, żeby ludzie tego nie kupowali, ale najbardziej zdziwiło mnie nawet nie to, najbardziej zdziwiły mnie nazwy tych wódek i te nalepki, etykietki. Przedstawię Wam tylko kilka takich najlepszych, co mi się najbardziej spodobały. Oczywiście takim trendem klasycznym są wódki z nazwą i portretami, nalepkami polityków. Wódka Putinka nikogo nie zdziwi. Mnie na, na przykład dziwiła, bo mi się wydawało, że to w ogóle nie idzie jak gdyby no, nazwiskiem prezydenta nazywać wódkę, bo to jest tak troszeczkę... No i ktoś do mnie dzwoni, ale nie będziemy otwierać, nie będziemy. Nagrywamy dalej. Jest jeszcze wódka Żyrinowski. To jest też taki bardzo znany polityk, którego nieraz można oglądać jako kabaret, bo bardzo dużo śmiesznych rzeczy mówi. Klasyczna wódeczka Bieleczka. I przeciętny Polak być może nie od razu zrozumiał, o co chodzi, co ma wiewiórka do picia. Kiedyś stoję w markecie w Moskwie, na jakichś targach byliśmy, poszliśmy do sklepu i sto, stoi przede mną człowiek w kapciach i kupuje tą wódkę Bieleczka, a pani na kasie się go pyta, no co, przyszła już do pana? On mówi tak. O co chodzi? W Rosji jest takie powiedzenie, że przyszła do ciebie wiewiórka. To jest odpowiednikiem polskiego znaczenia biała gorączka, czyli jeżeli odwiedza ci już wiewiórka, to znaczy, że już dopiłeś się do takiego stanu białej gorączki. Więc tutaj macie taką sympatyczną wiewiórkę, ząbki i napis ja przyszła, czyli przyszłam. Takie wódeczki z na-, z, o nazwie Młodość i Długolecie. No, nie posporisz. Wódeczka blondynka. Lenin w razliwie, czyli Lenin w płynie. W razliwie to jeżeli coś się sprzedaje na, nie na wagę, tylko na nalanie. Szampan wdowa Putina. Chcielibyście taki szampan na Sylwestra otworzyć? Oczywiście nieraz się zastanawiam, czy to ktoś po prostu nie, nie są jakieś podpolne rzeczy, czy ktoś tego nie podrabia, bo takie sytuacje też się zdarzają. Była taka seria nielegalnych alkoholi właśnie z imieniem któregoś polityka. Żyrinowski, taka odsłona, słynny rosyjski polityk, tak już wspomniałam, on w różnych postaciach wódki występuje. Jelcyn.
Znany z tego, że lubił sobie wypić. Na troich, czyli na trójkę. To też taki słynny kultowy tekst z rosyjskiej komedii. Trzecim budzisz, czyli czy będziesz trzecim, żeby się w trójkę połączyć swoje siły i tutaj widzicie, połączyli trzy butelki. Wozduch, pijesz jak dyszysz, czyli wódka o nazwie powietrze i hasło reklamowe pijesz jak oddychasz. Czyli to babi sliozy, czyli łzy baby, no łzy kobiety i wałeczek. Ubla, no to słowo zawiera wulgaryzm rosyjski, jeżeli zabierzemy pierwszą literkę U, to wyjdzie wulgaryzm, ale w taki sposób ograny widocznie jakoś to przeszło. Żeby... Przy czym to jest drugi, teraz dopiero dostrzegłam, że to jest drugi żart językowy. Pijcie z rakami, z rakami, czyli z rakami. Proszę pić to z rakami, ale jeżeli to słowo przeczytać nie rozdzielając z rakami, to to są, no mówiąc ładnie, pupy, tak? Więc to tak pomaga na stresy. Tu też taka gra słów, bardzo słynny rosyjskie, rosyjski wyraz na sytuację krytyczną, kiedy wszystko się wali i pali. W Polsce powiemy, ale to jest, nie wiem, no koniec świata, tylko w taki sposób wulgarystyczny. To Rosjanie mówią w takiej sytuacji, że to jest pełny pi, czyli pełna dół, można powiedzieć po rosyjsku, ale ta wersja pełny pi to jest jeszcze bardziej hardkorowa. Tylko że gra językowa polega na tym, że literkę Z zamienili tu na S i to wtedy wychodzi zwierzę, bo pisiec to jest takie zwierzę, z którego robi się futra. Bardzo na czasie wódeczka wakcyna, tak, czyli szczepionka. Każdy szczepi się jak może <laughs> i czym chce. Wódka Oculistus, czyli od razu można sprawdzać poziom bez tego alkomatu, na jakim jesteś, no przy okazji sobie wzrok przebadać. Taka wódeczka już była, czyli na czerwono mamy wódka zabawa dziadka, a na niebiesko kobiece łzy z wałeczkiem. Też wódka jako cel leczniczy, czyli ona jest zrobiona w postaci kroplówki, tak? Widzicie tutaj kroplóweczka, którą można sobie podłączyć w ciężkich sytuacjach życiowych. Wódka Wolodia i Miedwiedzi. Bez komentarza. Też bardzo takie psychologiczne podejście, hasło reklamowe Tobie można, czyli ty możesz, tobie wolno, tobie wolno, bardziej tak. Możesz sobie pozwolić. Doktor Stoletow, czyli sto lat, żeby żyć, tak? Doktor Stoletow. No, jak widzicie, Rosjanie humorystycznie dosyć podchodzą do tematu picia i takie zabawne buteleczki wymyślają. A jakie byście wymy- wymyśliliście jakieś takie hasło na polską wódeczkę? Macie jakieś pomysły? Napiszcie w komentarzach, to będzie śmiesznie poczytać. Napiszcie też, jaki jest wasz ulubiony polski napój, czy może są jakieś takie napoje też starodawne, zapomniane, tradycyjne, których dzisiaj nie ma, ale na przykład bardzo szkoda, czy warto spróbować. Ja na przykład pierwszy raz w Polsce piłam wino grzane w górach i bardzo na mnie dobre wrażenie zrobiło.
A że potem próbowałam w domu to otworzyć, ale też nie było to, może ta atmosfera gór działała inaczej, że to było coś niesamowite. Czy jeszcze coś jest takiego w Polsce, co warto podzielić się tym, przypomnieć sobie jakieś takie stare przepisy? A co Wy lubicie pić najbardziej? Jaką herbatkę, czy kawkę, czy jakieś mocniejsze rzeczy, czy kompociki? Piszcie, myślę, że to będzie ciekawie poczytać. To wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o picie. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za każdy like, komentarze czytam, subskrybujcie, wciskajcie dzwoneczek, żeby nie przegapić następne odcinki, a jeżeli czujesz się na siłach, żeby zostać moim patronem i podziękować mi za tą pracę, w którą wkładam dużo serducha, czasu i wysiłku, to moje konto na Patronicie. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia w następnym odcinku.
Dum tari duri dum dum tari duri dum dum tari duri dum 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 tari duri dum.